Okej, jest dwudziestego drugiego lipca, dziesiąta osiem, sześć godzin mniej więcej do pierwszego publiku i zabieram się właśnie za nagrywanie audio. Później muszę to wszystko zmontować, więc mam nadzieję, że się wyrobię. Okej, jest dziesiąta dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć już w sumie. Zakończyłem właśnie nagrywanie audio. Mm, Przesłałem sobie na y, Maca, ponieważ to chyba właśnie tu będę montować ten film. I zabieram się za niedługo za montaż tego. Mam trochę czasu, więcej niż się spodziewałem. Także no, jest dobrze. Okej, audio zostało już pocięte tutaj, także teraz przed naj... czas na najbardziej pracochłonną rzecz, czyli po prostu na sam montaż tego filmu. Będzie on trwać tak około no dziewięć minut, także jest godzina dwunasta. Skończyłem, no nie skończyłem, jestem tak w połowie, może więcej niż w połowie, dwie trzecie skończenia. Powstawiałem już trochę klipów, jednak nie wszędzie, w tym miejscu na przykład brakuje, tutaj też brakuje, końcówki też brakuje. Muszę jeszcze też pododawać kilka rzeczy na tych klipach. Godzina jest już, no zaraz trzynasta, także dobrze idzie. Ok, jest godzina trzynasta trzydzieści, ja właśnie skończyłem montaż, teraz trzeba tylko wyrenderować film, chociaż może później dodam jeszcze małe poprawki, ale tak to wszystko już jest dobrze. Film będzie trwał, yy, ile on będzie trwać? Tak około osiem minut, także taki nie za długi. Pozdrawiam. Dobra, dajemy film do renderu. Będzie się renderować, myślę, że no trochę czasu to zajmie. Nie, cztery minuty i zaraz wrzucamy na YouTube'a. Ok, minęło już naprawdę dużo godzin od uploadu, bo siedem. Film generalnie za bardzo nie poszedł. Ma dwadzieścia wyświetleń. No nie jest to dobry wynik. Zobaczymy, co będzie z kolejnymi filmami w kolejnych dniach. Ok, słuchajcie, jest pierwsza trzydzieści osiem. Ja tak naprawdę skończyłem montować drugi film. Nie nagrywałem tego wcześniej, bo zapomniałem. Scenariusz tutaj cały też już napisałem, to w sumie przed, to wczoraj zrobiłem. I co? To jest film o tym, że Boeing siedem pięć siedem leci z Radomia, co jest coś według mnie no, <laughs> przełomowe dla Radomia. Także jutro publik o szesnastej, z tego co pamiętam. No i tak.
osiemnastego sierpnia, dzień na jutro, <laughs> film na jutro jest już gotowy. Będzie on y, dotyczący, to będzie on dotyczył Emirates. I co, tutaj już w sumie y, ustawiam ostatnie rzeczy. Później wrzucę miniaturkę. dziewiętnastego sierpnia, godzina szesnasta. Jest to sobota. Zaplanuj. I film został zaplanowany. Moi drodzy, jestem w Tunezji. Chociaż w sumie to dzisiaj już wracam. Moi drodzy, jest trzydziestego pierwszego sierp-, sierpnia, godzina druga trzydzieści dziewięć, co oznacza, że dziś wlatuje finałowy odcinek naszego dwumiesięcznego de-, dwudniowego daily. Jak widać, są tu odcinki, to są odcinki wszystkie podczas gdy ja byłem w Tunezji. Nagrałem na zapas, nie mają one miniaturek, bo nie zrobiłem, muszę je później zrobić. Jak widać, niektóre wybiły się bardziej, no niektóre mniej. Aczkolwiek no taka kolej rzeczy. I wbiliśmy trzysta trzydzieści osiem subskrypcji. Ja teraz biorę się za montaż tego filmu. Słowem podsumowania chcę Wam bardzo podziękować za to, że oglądaliście wszystkie filmy podczas tego dwudniowego daily. Jest to już ostatni film, dwudziesty pierwszy film. To jest właśnie dwudziesty pierwszy film, co oznacza, że nagraliśmy dwadzieścia jeden filmów przez te dwa miesiące, no półtora w sumie miesiąca. Co dwa dni filmy pojawiały się na kanale. Zawsze co dwa dni. Jedne zdobyły więcej wyświetleń, jedne mniej, ale ogólnie wyświetlenia przybyły. Zdobyliśmy po około tak dziesięć subskrypcji. Także dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje. Będę się starał, żeby filmy pojawiały się teraz co tydzień, a może nawet czasami dwa razy w tygodniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, no zaraz zaczyna się szkoła. Czy kiedyś powtórzę takie coś? Myślę, że zrobimy kiedyś jakiś specjał, gdzie zrobimy daily, daily, a nie co dwudniowe daily. Aktualnie brakuje nam sześćdziesiąt subskrypcji do czterystu subskrypcji, co jest, no, jest dość dużą liczbą, sześćdziesiąt subskrypcji, ale mam nadzieję, że uda nam się wbić, także Dziękuję Wam z całego serca, że byliście ze mną. Naprawdę to była ciężka przygoda, ale tak fascynująca, tak pocieszająca. Tak jestem dumny z tego, że dopiąłem swego. Szczerze miałem takie zawahania już, że chciałem to skończyć, ale powiedziałem sobie nie, nie ma opcji. I udało się, mimo wyjazdu mojego do Tunezji. Podczas tego dwudniowego daily w ogóle wykonałem swoje dwa pierwsze samodzielne loty w życiu. Także to są takie wspomnienia, które, z którego jeden film znajdziecie na kanale. Także dziękuję Wam za to. Subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie łapki w górę i udostępniajcie. Mam nadzieję, że nadal będziecie ze mną. Trzymajcie się i dziękuję.